Cześć, witajcie. Tak naprawdę doszedłem do wniosku, że nigdy wcześniej nie pokazywałem Wam jednej takiej no, dość podstawowej funkcji no, wszystkich telefonów, nie tylko z serii Galaxy, a mianowicie radia. Oczywiście tutaj w woli przypomnienia, jak włączymy sobie radio, to oczywiście możemy sobie wyciszyć, to jest taka informacja na dzień dobry, ale tutaj jak widzicie jest komunikat, że jeśli nie podłączymy słuchawek, no to niestety nie będziemy mogli korzystać z radia z jednego prostego powodu. Słuchawki robią nam tutaj za antenę. No i to już jest od dawna. I teraz tak. Oczywiście możemy sobie w tym momencie już teraz zmieniać częstotliwość. Żebyś, no oczywiście dźwięk na pewno leci ze słuchawek, ale możemy sobie włączyć głośnik. Więc to jest jedna rzecz, która jest możliwość, żeby po prostu sobie zróbmy przez słuchawki, żeby tutaj nie zagłuszać. To jest jakby jedna z funkcji. Oczywiście możemy sobie dodać daną stację automatycznie do, do jakby do ulubionych. Tu kolejną stację. Tutaj sobie już sami wybieramy konkretną wartość, ale jeśli chcemy, żeby automat nam jakby dostroił radio, to klikamy sobie w lewo albo w prawo. No i dodajemy sobie kolejną stację. Możemy zrobić sobie tak, że mamy tutaj nasze te ulubione. Możemy sobie, sobie je odznaczyć. W tym momencie one nie są widoczne. Tutaj automatycznie się pojawiło. Aha, to jest to, że, autom- że teraz którą stację słuchamy. Oczywiście możemy sobie wyszukać stację automatycznie. I to również jest tutaj, skanuj. I zróbmy sobie wyszukaj wszystkie stacje, więc fajne jest to, że mamy automatyczny programator. Znaleziono dwadzieścia jeden stacji. Wszystkie stacje, które się tutaj znajdują. <clears throat> Oczywiście te, które nas interesujemy, interesują, możemy sobie automatycznie tam dodać do ulubionych. I teraz tak, ustawienia. Możemy sobie włączyć po pierwsze R D S, wtedy będą się wyświetlały informacje o stacjach, no i będzie trochę dla nas bardziej czytelne, no bo czasami nie znamy, jaka jest nazwa, jaka jest częstotliwość stacji i w tym momencie no lepiej posłużyć się tym, co wyświetla R D S. No i tutaj to jest bardzo ważna sytuacja w momencie, kiedy na przykład no, poruszam się, wiemy, że na przykład R M F, jak jedziemy samochodem, w każdym mieście trochę inną ma jakby częstotliwość.
I, i taka ogólnopolska stacja, ona po prostu przełącza się na takie alternatywne częstotliwości w zależności, którego nadajnika jest bliżej, więc to jest też fajna opcja, że po prostu nie będziemy gubić tej stacji, tylko jeżeli znajdzie alternatywną właśnie częstotliwość, to się przełączy. E, automatyczna funkcja, automatyczne wyłączenie radia F M, czyli no jeżeli do snu na przykład, tak jak odtwarzacz. E, I teraz pamięć, gdzie mają być zapisywane te stacje. A dokładnie chodzi o nagrania, czyli o nagrania stacji. Zróbmy tak, że... Dobra, mamy jakąś tutaj stację. I tutaj nam się pokazuje R D S. Jakaś tam melodia leci. Oczywiście możemy sobie to nagrać. Nagrywamy sobie tą stację, czy tam ten utwór, który chcemy, tak dalej. I on się nagrywa w tym momencie. Dobra, żeby nie przesadzać. dziesięć dwanaście sekund. Mamy zapis, zapis i mamy radio F M i mamy podaną tylko no jakby numer tego nagrania. Nie mamy tutaj... Yy, czy mamy jakieś informacje odnośnie tego? Niestety nie mamy tutaj żadnych informacji, czyli na przykład na jakim radiu to było nagrane, ani yy, na przykład co w R D S-ie się pojawiało. To by była fajna funkcja, jakby coś takiego było. Yy, no niestety tutaj, jak widzimy, tego nie ma. Jeśli chodzi o radio, to myślę, że to są podstawowe funkcje i wszystkie funkcje, które mamy dostępne. Tu mamy głośność. Etykiet aktywny tylko podczas nadawania informacji przez stację. Hmm. Czyli musielibyśmy znaleźć jakąś stację, która nadaje informację. O, mamy dziewiętnastą, to może się akurat coś uda. dziewięćdziesiąt sześć i cztery to jest chyba R M F. Czy trójka? Ciekawe, to dziewięćdziesiąt cztery i sześć w takim razie. To powinien być R M F. I w tym momencie mamy też informacje takie dodatkowe. No one się często wyświetlają na przykład w samochodach. Ym, są takie dodatkowe informacje. Przycisk, hmm, ciekawe. Może poczekajmy do dziewiętnastej i zobaczymy, czy rzeczywiście yy, te informacje, które będą nadawane, będą działały te etykiety. No dobra, zaczynają się tutaj wiadomości. Yy, czyli po prostu zobaczymy, czy...
Pamiętają tragedię dziewięćdziesięciu sześciu osób i
Czekaj, mamy dziewiętnastą. Hmm, no i jakby to nie działało, nie wiem, z czego to wynika.
jest najlepszy przychodni diabetologicznych na
Możemy sobie wprowadzić częstotliwość, ale nie wiem, z czego to wynika, że nie możemy użyć tych etykiet. Może trzeba dodać to R M F. Hmm, ciekawe. Yy, nigdy z tego nie korzystałem, co prawda, z tych etykiet, ale
Setki ludzi przed Pałacem Prezydenckim.
jak widzimy, no niestety mimo tego, że mamy dziewiętnastą, są wiadomości. Może wyłączmy radio. Włączmy jeszcze raz.
No niestety nic tu nie możemy zrobić, ale możemy spokojnie sobie nagrywać informacje, które byśmy chcieli i odtwarzać je. No oczywiście jakby limitem tutaj długości tych nagrań jest nasza pamięć na urządzeniu, czy też na karcie pamięci, bo możemy sobie tam oczywiście wybrać. Dobra, to wszystko. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej!